Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale Piotruś i zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku zrobię polewę czekoladową na ciasto dla mojego taty na urodziny. Więc ja już przejdę do najważniejszego składnika, prawie najważniejszego, bo dokładnie nie jest najważniejszy, ale ukroimy masła troszkę. I wrzucamy masło do tego, do patelni. Biorę szpachelkę i włączam patelnię na tak 10 stopni i rozprowadzam masło. No i gdy już rozprowadzę to masło, to oczywiście czekoladę otworzę, więc widzimy się za chwilę. Dobra, masło już się rozpuściło, a więc przechodzimy do czekolady. No więc ja tu łamię czekoladę, żeby już było wszystko gotowe. Tak, tak. Ok, czekolada już jest połamana, a więc wrzucamy. Dobra, masło się rozpuściło. Wrzucamy a więc naszą czekoladę garściami. I zobaczymy, czy uda się nam zrobić sosik przepyszny. Teraz rozmieszujemy. O, tak, tak. I czekamy, aż będzie już gotowy.
A więc sosik nam rewelacyjnie wyszedł. I przechodzimy dalej do polewania, a raczej musi wystygnąć, więc wracam po jakichś 5 minutach. A więc wszystko już jest gotowe do smarowania. Jeszcze to do siebie przyciągnę i smarujemy. Biorę pędzel i smaruję. Zobaczymy, czy nam w ogóle starczy tej czekolady. I smarujemy. Dobra, to my polewamy jeszcze. Oczywiście ciasto już nam wyszło dobrze, bo zostało rozsmarowane. To porządnie. Nawet troszeczkę się wylało, ale to nic. Więc teraz posypię to bakaliami. I tu, tu, tu. No i ciasto za chwilę będzie skończone. A więc wracam za chwilę. A oto efekt końcowy. Napiszcie w komentarzach, czy jest ładne. A ja Wam pokażę teraz to z różnych stron. A więc oto i nasze ciasto. Czekam na tatę, aż przyjedzie i pewnie się ucieszy. A ja żegnam i zachęcam do oglądania innych odcinków. Do widzenia, pa pa!